Witamy znowu. Tym razem stwierdziłam, że zrobię taki specjal odcinek, mm, który będzie jutro. Dzisiaj jest dziewiąty, jutro będzie dziesiątego stycznia. A to oznacza, że będę miała urodziny kanału. Ym, planowałam trochę bardziej hardkorowy specjał, ale stwierdziłam, że y, to hardkorowa rzecz, którą planuję, będzie na później. Mm, no dobra. Yy, wypadałoby podziękować. Na pewno mnie, ale egocentrycznie brzmi, ale też również wam za to, że wy tu jesteście. Ym, li-, liczyłam, że, ym, dobiję się dwustu s-, subskrypcji, ale, ale to tak stało, stało, stało. Y, wcześniej, ym, wiem, że pamiętam, było sto pięćdziesiąt subów, ale jakaś menda mi unsubowała innego suba. Nie, że ja się nie cieszę kompletnie, że, że, że tylko z tych, z tych, tylko te suby, nie no. Nawet jakbym miała zero, ale, ale jak jest, są, bo ja właśnie widzę, mimo że jest tych mało, mało tych subów, to ja widzę, że jest jakieś zaangażowanie. Yy, a szczególnie ja widzę, że jednej osoby, ale jest zaangażowanie, co oznacza, że jest super. Dla mnie, jak mówiłam wcześniej, nie wiem, może, może nie wspom-, może nie wiem, czy, czy ogląd-, czy słyszeliście, czy nie, ale jeszcze raz powiem, dla mnie zaanga-, najważniejsze zaangażowaniem jest, no, nawet nie te łapki w górę, co te komentarze, nie? Że ja mogę z wami pisać, gadać, dyskutować, ile się chce. I tyle, jakby podobały mi się po prostu, y, y, wypowiedzi na dany temat i koniec. Oczywiście powinno byłoby być więcej zasięgów, ale no, by-, bywa. No lepsze, y, tak, niż gdybym miała, nie wiem, dziesięć tysięcy subskrypcji, ale jakoś kompletnie prawie nikt nie gada. To by byłoby akurat przykre. Taka samotna wśród ludzi. W takiej typowej szkole na przykład. No ale dobra. Ym, czy będą jakieś te mm, zmiany? Tak, będą zmiany. Będą zmiany w kontencie na pewno, ale nie, że, dos-, że s-, s-, dosłownie, bo nie. Ale będą zmiany. Lekkie, ale będą. No, bo nawet poczujecie, wy się nawet nie spodziewajecie jakie. Powrócę też do jakichś typów filmów, do jakichś serii filmów, czy w ogóle jakiegoś tam filmów. Wstawię też oczywiście starsze filmy na pewno, które nie zostały w ogóle opublikowane, a są na kompie. Planuję pobrać program, ale wy i tak tego nie zauważycie.
który ma za zadanie z kilku filmów zrobić jeden, a przy okazji zmniejszyć wagę filmu w tym pliku, żeby ten plik szybko się fajnie przesłał na YouTubie, bo mam słaby internet, nie? Bo ile tu można walczyć o mocny internet, nie? To... A tak, no, ja się będę dobrze bawić i wy. A i... Ale tego jeszcze tak nie do końca wiem, ale na pewno jest bardzo pewne, że yy, chcę kupić yy, nową, nowy statyw. No, chcę kupić statyw na pewno, no sami widzicie dlaczego. Mikrofon. Bardziej myślałam też pod względem tego właśnie starego, ale jakbym miała właśnie zmniejszać tę wagę filmów, to jak ja mam teraz nowy telefon, a w nowym telefonie akurat waga filmów przez robionych jest mega duża, że ja do tego ja się nie biorę za ten lepszy telefon do nagrywania, to właśnie ten lepszy telefon ma fajny dźwięk. No ale dobra. Ale się rozgadałam. Coś jeszcze miałam do powiedzenia? W sumie też jeszcze myślałam nad pendrive'ami, ale to też, też ze względu na prywatne rzeczy, ale też chyba też te takie nowsze, że mogę trzymać te takie, znaczy tfu, te na te pod YouTube'a, że mogę trzymać te pod YouTube'a w razie sobie co, żeby na jakiś, żeby za jakiś czas wziąć z pendrive'a i na kompa i z kompa na YouTube'a. No. Ale na pewno ym, ten mikrofon, jak będę miała fajne pieniążki, y, ogarnę i, i statyw. Ale z mikrofonem to ja nie wiem, czy będę chciała takiego puchowego jak Eleven, czy taki duży, chyba duży nie. Myślałam taki do zapięciu na pierś, taki, no. Ale jeszcze zobaczę, jeszcze zobaczę z tym. No statyw to e, przyda się. Dobra, to co? No to będę się żegnała. Dzięki za wszystko. Jupi, jupi, wes... Szczęść, nie wiem, wesołych urodzin. Pa!